siódmego lipca. Żywot świętego Andrzeja Żurawka, pustelnika. Żył około roku pańskiego dziewięćset osiemdziesiątego. Święty Andrzej Żurawek albo Żerard urodził się w roku dziewięćset siedemdziesiątym ósmym w Małopolsce, w miasteczku Opatowcu, blisko Wiślicy położonem, z bogobojnych rodziców Marka i Agnieszki, którzy go w pobożności i bojaźni Bożej jak najstaranniej wychowywali. Już w dziecinnym wieku okazywał po sobie znaki przyszłej świętobliwości, a ledwie dorósł młodzieńczych lat, zagrzany ogniem boskiej miłości, udał się wraz z Benedyktem, równie świętobliwym młodzieńcem na puszczę nad rzeką Dunajcem, pod skalistą górę blisko miasteczka Czchowa położoną w diecezji krakowskiej. Roku tysiąc drugiego udali się obaj na Węgry do klasztoru benedyktyńskiego na górę Sobór, gdzie od Filipa opata zakonny habit przywdziali. Wkrótce jednak Andrzej, do życia samotnego skłonny za pozwoleniem opata, udał się na pustynię, zwaną Skałka, oddaloną o milę od Trenczyna, i tam nadludzki prawie żywot pędził. Nieustanną ciału swemu i szatanowi wypowiedziawszy wojnę. Tak ścisły bowiem post zachowywał, że w ciągu tygodnia przez trzy dni żadnego nie zażywał pokarmu, w ciągu zaś czterdziestodniowego postu tylko po jednym orzechu włoskim na dzień jadał, a mimo to aż do omdlenia pracował, rąbiąc drzewo w lesie. Po takiej pracy nawet nocy nie użył spokojnie, bo nie tylko, że większą jej część na modlitwie trawił, ale i ten krótki jego sen raczej udręczeniem, niż snem nazwać by można. Nie kładł się bowiem do spoczynku, lecz na pniu dębowym siedząc, drzemał, a skoro się na jaką bądź stronę nachylił, zrywał się ukłuty kolcami, umyślnie na ten cel w koło powbijanymi. Pomimo to pracy ręcznej, której się codziennie kilka godzin oddawał, nie przerywał wcale. Zdarzyło się dnia pewnego, że gdy w lesie rąbał drzewo dla braci klasztornych, bardzo strudzony, upadł na ziemię i omdlał. Przebył w tym stanie czas jakiś, aż oto naraz stanął przed nim anioł, podniósł go z ziemi, położył na wózek, który miał Andrzej z sobą dla zwożenia drzewa i do chatki go zawiózł. Taki rodzaj życia wiódł ten sługa Boży przez lat kilkanaście. Kiedy nadchodziła jego ostatnia godzina, liczył wówczas trzydzieści trzy lata wieku, poprosił braci z klasztoru, aby do niego przybyli i objawił im dzień i godzinę swej śmierci. Przy tej sposobności uprosił ich także, aby gdy umrze, żaden z nich nie zdejmował habitu, póki sam Filip nie nadejdzie. Dano o tem znać opatowi, który zanim nadszedł, święty już szczęśliwym zgonem zasnął w Panu. Gdy następnie bracia zdjęli z niego odzież, ujrzeli na nim gruby łańcuch miedziany, który przez ciągłe i długie noszenie tak się był wpił w ciało, że byliby go nie dostrzegli, gdyby zapinka, nieco grubsza, na brzuchu nie sterczała. Opat rozpiął zapinkę, a gdy wyciągnął z ciała łańcuch, bracia słyszeli chrzest jego o kości żebrowe, tak bowiem głęboko był wrośnięty. Połowę tego łańcucha ofiarował opat Filip w darze królowi węgierskiemu Giejzie, a drugą połowę wziął do klasztoru na pamiątkę.
Jak za życia, tak i po śmierci wielu cudami zasłynął. Pomiędzy innymi zdarzył się następujący. Na puszczy, na której mieszkał Andrzej, ukrywali się rozbójnicy, ci zaś pobiwszy się między sobą, jednego śmiertelnie ranili. Ponieważ zaś wonczas nasz pustelnik już słynął łaską czynienia cudów, poniesieli tam onego rannego, prosząc, aby go uzdrowił. Ranny jednakże w drodze umarł i już nieżywego złożyli w chatce Andrzeja. Tenże wskrzesił go swoją modlitwą, a rozbójnik ów wrócił nie tylko do życia co do ciała, lecz i co do duszy. Nawrócony tym cudem, opuścił swoje zbrodnicze rzemiosło i postanowił szczerą pokutą przebłagać Pana Boga. W tym celu osiadł wraz z świętym pustelnikiem, a po jego śmierci w tejże chatce wiodąc żywot nadzwyczaj ostry, szczęśliwie dni swoich dokonał. Ten i liczne inne cuda, jakie się działy tak na Węgrzech, jako też i w Polsce za przyczyną Andrzeja, spowodowały papieża Kaliksta czwartego, że go w poczet świętych wyznawców policzył. Nauka moralna. Głupstwem się zapewne wyda ludziom rozpustnym i ciała swego miłośnikom twardy ten żywot naszego rodaka, ale wobec Boga jest on głęboką mądrością. Świadczy zarazem, jak nasi przodkowie życie chrześcijańskie pojmowali, już w samych początkach wiary świętej. Nie żąda Bóg zapewne od ciebie tak twardej pokuty, ani tak ciężkiej pracy, ale żąda, abyś wiernie i bez narzekania spełniał obowiązki twoje, choćby one i trudne były i ustawicznej pracy od ciebie wymagały. Żąda, abyś według możności ściśle przestrzegał postów od Kościoła Świętego przepisanych, a zwłaszcza abyś panował nad nieposkromionymi chuciami twemi, pod tobą będzie pożądliwość twoja, a ty nad nią panować będziesz. Księga Rodzaju, rozdział czwarty, wers siódmy. Niektórzy opieszałość swoją w spełnianiu przykazania kościelnego tyczącego się postów tłumaczą niemożnością zachowania ich w całej ścisłości z powodu klimatu naszego. A w naszych czasach bardzo często możemy usłyszeć, że nie mogę pościć z powodu zdrowia. Niech nadzwyczajne posty, jakie zachowywał Andrzej Żurawek, którego żywot czytałeś, przekonają cię, że do ostrej suszy nie ciepłego powietrza potrzeba, lecz gorącego ducha. Pan Jezus okazał litość dla tych, którzy dla Niego przyjęli dobrowolny głód i umartwienie. Nauka Chrystusowa, podana w Ewangelii, obowiązuje każdego chrześcijanina katolika do życia umartwionego i o żadnej cnocie Ewangelia Święta nie wspomina tak często, jak o życiu umartwionym, bo to jest jedyna droga do życia doskonałego. Często Jezus Chrystus upominał swych uczniów, aby się zaparli sami siebie, ażeby krzyż swój nieśli, aby mieli w nienawiści duszę swoją własną, to jest swe pragnienia, które się nie odnoszą do chwały Bożej, ale do własnej miłości, aby wąską ścieżką szli do nieba. Te napomnienia boskiego Zbawcy zniewalają nas, abyśmy umartwiali ciało, zmysły i namiętności nasze.
I nie jest to tylko rada ewangeliczna, ale przykazanie obowiązujące pod utratą zbawienia, jak i inne dziesięć obowiązujących przykazań. A zaliż chrześcijanie z samego imienia swego nie są obowiązani naśladować Chrystusa, być Jego uczniami? Więc powinni czynić to, co Chrystus nakazał, to jest zaprzeć siebie samych, dźwigać bezprzestannie krzyż, umartwiać swoją wolę, wymaga tego Chrystus, gdy mówi, jeśli kto chce ze mną iść, niech sam siebie zaprze i weźmie krzyż swój, a naśladuje mnie. Ewangelia świętego Mateusza, rozdział szesnasty, wers dwudziesty czwarty. Gdyby to tylko radził, a nie nakazał mieć w nienawiści siebie samego, to jest zwyciężać swe zmysły, nie groziłby potępieniem wiecznym tym, którzy by nie szli tą drogą, lecz nie ma innej drogi, która prowadzi do nieba, jak tylko ta, o której mówi w Ewangelii Świętej, że jest wąska i krzemienista. Aby zaś każdy wiedział, że tę naukę o zaparciu siebie samego mówił Pan Jezus nie tylko do apostołów, ale do wszystkich ludzi, mówi Ewangelia Święta o tem wyraźnie, a kto nie bierze krzyża swego, a nie naśladuje mnie, nie jest mnie godzien. Ewangelia świętego Mateusza, rozdział dziesiąty, wers trzydziesty ósmy. Więc nie ma na świecie takiej godności ani stanu, urzędu, wieku, płci, co by od tego obowiązku uwalniała. Kto się zaś wymawia od naśladowania Chrystusa, nie będzie uczestnikiem chwały Jego. Modlitwa. Boże, który nam dozwalasz świętego Andrzeja pamiątkę przejścia do nieba obchodzić, spraw to miłościwie, abyśmy we wiekuistej chwale Jego społeczeństwa zażywali. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa, który króluje w niebie i na ziemi. Amen. Kochani słuchacze, jeżeli macie przemyślenia związane z tą nauką, to napiszcie je w komentarzu pod filmem, jest to budujące dla nas i dla innych słuchaczy. Bóg zapłać za słuchanie żywotów świętych pańskich, mamy nadzieję, że pomagają Tobie w codziennej przemianie serca i pracy nad słabościami. Nade wszystko dziękujemy Tobie, drogi darczyńco, to dzięki Tobie inni mogą słuchać tego odcinka, a także udaje nam się tworzyć więcej i bardziej profesjonalne treści katolickie. Jeżeli masz taką możliwość, to zachęcamy do wsparcia co miesiąc, dzięki temu możemy lepiej zaplanować nasze treści. Przypominamy, że za każdego darczyńcę i bliskich sercu darczyńcy odprawiana jest msza święta, w tym roku msze święte odprawiane są bezpośrednio w Stolicy Apostolskiej w Rzymie. A ofiarę mszy świętej sprawuje ksiądz Grzegorz Śniadoch, który już wielokrotnie głosił nauki na naszym kanale. Kochani, prosimy Was o modlitwę za każdego ze słuchaczy nauk, aby Pan Bóg otwierał ich serca na nawrócenie. Jeżeli chcesz otrzymywać codzienne nauki w wiadomościach e-mail, to zapisz się przez link w opisie filmu. Z serca dziękujemy za Twoje zaangażowanie w rozpowszechnianie nauk katolickich. Przypominamy, że aby zwiększyć zasięgi nauk katolickich, możesz wysyłać filmy do znajomych, udostępniać na swoich profilach społecznościowych, dodawać komentarz pod filmem, nawet taki prosty jak zwykła ikonka z uśmiechem. Jeżeli masz jakieś pytania lub podpowiedzi, to napisz do nas e-maila, link do formularza kontaktowego znajdziesz w opisie filmu. Wszystkie linki do wsparcia i zapisania się znajdziesz również w opisie.
Chcesz zrobić coś dobrego, wyślij te nauki do znajomego.